Cześć. Cześć. Mm. Witam was serdecznie. Ja jestem Rock, Cock, a dzisiaj zrobimy sobie skręta w kiblu. Trudna sprawa, kolejna trudna sprawa. Co, przejdziemy do rzeczy? I przechodząc do rzeczy, miejmy nadzieję, że coś...
E, No może podaj składniki najpierw.
Marihuana, pornografia marihuany, woohoo!
Jeszcze troszkę.
Jest najzdrowsza i najbardziej przyjazna dla otoczenia.
Mogę powąchać?
Marihuany?
No możesz powąchać, ale wątpię, żeby ona miała zapach.
Może jednak.
One śmierdzą.
No Boże, nie mówcie mi, że tak się nie zdarza.
I teraz już tutaj moje ręce wkraczają do, do roboty.
They see me rolling.
No to widzimy się za pięć minut, już wszystko powinno być gotowe i smakowite. Skrętem.
Jest gotowa.
Teraz wyskakuję zajarać fajkę gdzieś tam za garażami.
A ja też, ja też!
Synku, ty później.